Pierwsza wychodzi kawa, druga wchodzi Murka, trzecia Berta, Boston, Balbina. Co jej się szyja wygina. Czysta jest. Umyła się ostatnio, zobaczcie jaka biała. Ha! Może ją dzisiaj też wsadzimy. A co? Witam was wszystkich w poniedziałek. U mnie poniedziałek. Kawusię sobie wziąłem. Może coś wypiję z niej. Siorbnę. Pogoda jest wyśmienita. Tak samo jak wyśmienite są moje ryby. Proszę bardzo. Prezentują się okazale. Takiego przyrostu już nie widać teraz, jak wcześniej, jak były małe. Może już osiągnęły swój taki ten. No ale co roku tam przybędzie im kilogramów. Co tutaj u nas słychać? U nas nic nie słychać. Wszystko jest dobrze. Pogoda jest wspaniała. Bez wiatru. Ciepło. No nie wiem, może czternaście stopni? Gdzieś tak. W niedzielę się nic nie wydarzyło. Siedziałem cały dzień przed komputerem, rozwiązując kolejne problemy życiowe, ale o tym w innym odcinku. Poświęciłem temu cały dzień i nic oczywiście nie udało mi się rozwiązać tych problemów. Ale nic, mamy inne dni jeszcze. Tak to jest, słuchajcie, idziemy tutaj do kaczek, dlatego że chcę wam tutaj nowość powiedzieć taką, że kaczki, dziwaczki, one już tutaj wychodzą sobie tu na ten teren. Także nie jest źle. Ktoś tam pisał, taka pogoda to wygonić ich. O, kacze pióro świadczy o tym. Brudna woda kacza, bo ten świadczy o tym. A nie, no kurde, przecież Balbina też tu pije. O, ale tam pióro jest nie od Balbiny raczej. Może od Balbiny, ale to jest od kaczki. Także widziałem już je na kamerze, że wyszły tutaj. Siedziały sobie na tym. Także nie jest źle. Ktoś tam właśnie pisał, żeby wyrzucić je na zewnątrz. Spokojnie dadzą sobie radę. Nie mamy się do czego śpieszyć. Same, same regulują sobie, jak poznawać teren. Także nie jest źle. Tam też, w tamtą stronę też wychodziły. Widziałem ich pod oknem, jak w kuchni sobie stałem. E, myłem ręce. <laughs> Majzel. Myłem ręce, to wszystkie tam spacerowały. W tamtą stronę poszły, nie?
Także dobrze jest. Majzla też tutaj widziałem, jak skrzydła rozprostował sobie w którymś momencie. Idzie do karmy, do karmy, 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 ale tam nic nie ma, trzeba im nasypać. Co, ty idziesz do mnie, tak? No chodź, chodź, chodź. Chodź. Nie, przyszedł tylko co? Chodź, Majzel. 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 Majzel, chodź tu. Chodź. Widzicie, jaki ten oswojony? Nie to, że to, to Balbina, kurde. Majzel. Także już chodzą. Chodzą bez żadnego przymuszania, bez niczego. Także myślę, że będzie dobrze. Nie, Majzel? Pewnie, że tak. Co tam siedzieć? Co tam siedzieć? Także dobrze jest, moi drodzy. Do wiosny będą tutaj biegać po całym terenie, uwierzcie. Dobrze im to idzie, nie, Majzel? Mm. O, wyszła też następna pani. Głowę wystawia. Także spokojnie. Kaczuchy już są zadomowione, można powiedzieć. Teraz niech znajdą tylko e, drogę do basenu. Rozebrałbym to wszystko tutaj, no ale na razie nie rozbieram, bo to różnie może być. Będziemy różne strefy tworzyć. Także to może jakoś zrobię inaczej, ładniej, z, z głową, żeby to wyglądało. No dobra. Ech, no nic, nic. Lecimy. Nie, nie, nie patrzę się na nic, tylko rozrabiam, moi drodzy. O, kogut dzisiaj w spa jest. Masują go dwie kury, a ochrania go i on go Balbina. Oczy otwiera. Nie śpi. Także lecimy. Nie będę was zanudzał ścianą. Ja sobie tam posprzątam. Na dole. Muszę odsłonić pewne rzeczy, które mi tam przeszkadzają i, i co? A rusztowanie muszę rozebrać. Tak właśnie. O, mówiłem, kaczuchy tutaj chodziły sobie, nie? Już tutaj przyszły. Także nie jest źle. Ja sobie rusztowanko już stąd zabiorę. Na razie nie będzie potrzebne.
Włosy sobie rzucę od razu. I jedziemy. <gasps> Kurde. Potknąłem się. Radyjko sobie zaraz włączymy, jak się z wami rozłączę. Z radyjkiem się lepiej pracuje. Nieprawdaż? Prawdaż. Okej. Tu. Opa. Tak właśnie. O. Musimy dzisiaj już to dojechać, bo jutro jeszcze pogoda normalna, ale pojutrze już, już tam gdzieś deszcz się pojawia. A nam zostanie już praca później pod dachem w sumie, a to to, to, to pal licho. Dobra. Teraz tu musimy odkopać to wszystko. Przydałby się szpadel. Może nie szpadel, ale porządna łopata, jak to się mówi. Zobaczymy, czy to w ogóle się da. A! Poszła mi stąd już. Piasek będzie mi rozkopywać. Nie, może to tutaj przeniosę dalej.
Udało mi się trochę poczyścić. Przemyję to, żeby się lepiej trzymało. O, właśnie tak. I tu. No dobra, teraz sobie polejemy to świeże. To, gdzie będziemy robić. Dzisiaj radia słucham e, Retro, Retro F M, tak się nazywa stacja. Retro F M. Jak sama nazwa świadczy o, o tym, że stare piosenki serwują. No, że człowiek już jest podstary, to się miło słucha. <laughs> I tak. Woda z głowy. Niech będzie tu blisko. Może być potrzebna. Bierzemy taczki. I bierzemy co? Cemencik, moi drodzy. Kurde, trochę mokre tu. No nic. Co ono tak ciężko jeździ? Chyba Leonid skręcił to za mocno. Chyba tak. No dobra. <laughs> Nie jest tak źle. Czuję opór. Może się wyrobi. Nie chcę mi się odkręcać teraz. Ile to mamy woreczków? sześć, cztery. Dzisiaj weźmiemy na pewno dwa.
Jeden i drugi. To powinno nam wystarczyć, ale to nie jest powiedziane, że wystarczy, ale mamy jeszcze dwa w zapasie. O kurde. Nie, trzeba odkręcić to koło. Jednak to nie może tak być. No dobra, otworzę teraz, wsypię i odjadę sobie taczką. Otworzymy tu. Na tacce. Okej. Wyjeżdżam. Żeby mi tu nie przeszkadzało. Czego my tu jeszcze płynu nie dodaliśmy, nie? No dobra. Moi drodzy, ja spadam do zajęć codziennych. Na razie takie. Damy tutaj płyn. Jadę z koksem, włączam radyjko i jedziemy. A wy bądźcie ze mną. Zobaczycie efekty, zobaczycie przerwę, zobaczycie reklamy. Na razie, pa. Robota idzie. Nie wiem, co wy robicie, ale ja się nie obijam. <laughs> Wyrobiłem kastrę już. Zarzuciłem tutaj. Nie, nie wystarczyło do końca. O! Nie było mnie i zobaczcie, co się stało. Na pewno Balbina dziobem to tutaj mi rozruszyła wszystko. No nic. Tyle to wiecie. Nic. Kompletnie nic. Zaraz to zrobimy. Co było? Co było? No było beton na ścianę był. Zaprawa na ścianę. Przyjechał, słuchajcie. Stoję sobie tutaj. Jeszcze się nie wziąłem do pracy. Raczej, no, rozrobiłem już. Stoję sobie tutaj, jedzie. Jedzie tutaj Fiat. Fiat, kurde, jaki Fiat, Łada. Zawsze mi się z Fiatem kojarzy. sto dwadzieścia pięć P. Jedzie sobie wolno Łada, stanęła tutaj, wychodzi taki dziadek.
No i idzie do mnie, mówię, co jest grane, nie wiem, o co chodzi. No i właśnie przyjechał ten od szamba dziadek, e, spytać się co i jak, zobaczyć, jak tu można wjechać. No ale to już cztery dni po terminie. Niestety, i mówię, przykro mi bardzo, ale już po kłopocie. No i tak sobie pogadaliśmy, pytał się, ile zapłaciłem. Ja mu powiedziałem, że i tak to nie był problem akurat w tym. On mówi, że on ma taką spiralę dużą, dwudziestodwumetrową, powiedział. Jakby coś to ten, żeby się zgłosić do niego. Ja mówię, a ja tak chciałem, żebyś ty przyjechał. A dziadek, nie wiem, on chyba, no po, ponad osiemdziesiąt chyba, tak mi się wydaje. Chyba że tak wygląda. E, osiemdziesiąt lat to chyba ma. Ja właśnie chciałem, żeby on przyjechał, jeździł tym traktorem zawsze z taką beczką. No ale cóż, ja mówię, dzwoniliśmy, nie odbierałeś, nie odbierałeś. No ale dzisiaj przyjechał. No ale już nie mogę mu dać zarobić, no bo jak? Może innym razem. Także tak to tak. No ale przyjechał. Mógł zadzwonić w sumie, jak widział tyle telefonów. No ale wiadomo, ludzie w takim wieku to nie dziwię się, słuchajcie, nie dziwię się. W sumie to nie widziałem go wcześniej, bo zawsze go widziałem na ciągniku, także no trudno to określić, kto tam jedzie, tak dokładnie wiek, nie? Ale tu jak przyjechał, to już było widno, że, widać, że ma swoje lata też, nie? Także no szkoda, szkoda, że się nie dogadaliśmy, bo na pewno byśmy mogli pogadać o fajnych rzeczach z tym dziadkiem. E, no bo ci panowie, którzy przyjechali, to tam w materiale nie mówiłem, to takie gbury, powiem wam, gbury, strasznie gbury takie, wiecie, no, tylko tak robotę zrobić tam i jechać i no i w ogóle tam. I tak to tak. No dobra, jadę dalej, rozrabiam kolejny worek i zarzucam. Pogoda piękna, nie wiem, czy się rozebrać, czy nie. Chyba się teraz rozbiorę, bo jest cieplutko, uwierzcie, cieplutko. Także na razie. Słyszycie tą ciszę? Nie, no nie słyszycie. Tylko słyszę tą moją pompę w studni. Denerwującą. Blisko, moi drodzy, blisko, już blisko, ale końca nie widać. Blisko, blisko, zobaczcie, tu blisko. Zostało tylko tyle, ale już niestety skończyło mi się wszystko i muszę jeszcze pół worka pewnie rozrobić. I zaraz to zrobię i będę zarzucał. Dokończę już to. To będzie dwa i pół worka. Tak mi się wydaje, że wystarczy. Ale się mogę mylić.
No zobaczymy. Dużo nie zostało w każdym razie. Zbliżamy się już te naj, najgroźniejsze, naj, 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 naj momenty są prze, prz, no, przeskoczyłem, nie? Tu narożniki, tutaj kąty, kąty, nie kąty, załamania. Mhm. Tak się zastanawiałem, jak to później wam pokażę w ogóle w całości. W sumie nie da się pokazać tego w całości, dlatego że tam jest ciemno, nie? A tu jest jasno. Tam jest ciemno, a tu jest jasno. Nie jest oświetlona ta ściana, nigdy jej nie zobaczycie dokładnie. Myślę, że dopiero jak pomaluję, to coś tam wyjdzie z tej ściany. A tak to ciężko na kamerze będzie pokazać, dlatego że to jest bardzo duży kontrast, nie? I dlatego nie mam tu możliwości pokazania jej całkowicie. Tak, żeby to jakoś miało sens. No dobra, kurde. Biorę się, bo... Kolejna przerwa. No, kolejne wejście po reklamie. Zarzuciłem już wszystko. Koniec, koniec, moi drodzy. Zarzuciłem wszystko. Zostało najprzyjemniejsze rzeźbienie. Pogoda jest wspaniała wręcz. Musiałem się rozebrać. Ile tam mamy? osiemnaście i sześć. Uff. Także cieplutko. Nie ma to tamto. Wyrobiłem wszystko. Jeszcze tutaj skrzynkę obrzuciłem trochę. Ktoś tam pisał, żeby skrzynkę metalową zrobić. No, ja zakładałem, że będzie betonowa, także na razie się <laughs> trzymamy tej kwestii, że skrzynka będzie betonowa. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jak to wyjdzie. Czas pokaże. Już wkrótce. Na jutro nam zostaje co? Drzewko zacząć robić. Muszę tutaj zacząć od góry przypuszczalnie i będziemy się spuszczać na dół. <laughs> Tak to wygląda. A tam dzisiaj zakończę, mam nadzieję. I będzie już w sumie oprócz drzewa i skrzynki wszystko zrobione. Także tak, idę zobaczyć tam kaczuchy. Wychodzą czy nie? Złota jesień, moi drodzy. Tak to wygląda. Cicho, mamy tam zestaw koguta, balbinę. Ale czy są nasze kaczuchy? O, jest majzel. I są nasze kaczuchy też. Majzel tam za siatką siedzi.
No i dobrze, posuwają się. Widzicie sami, że trzeba było czasu i wszystko samo się rozwiązało. Potrzebny czas teraz, żeby tylko Balbina się z nimi zakumplowała i będzie dobrze. Trawę sobie skubią, świeżutką. Majzla zamknęli tam za ogrodzeniem. No i spoko. Mamy już jedno z głowy. Nie kłamię, nie kłamię. Same wyszły. Nie wyrzucałem ich. Idę. Nie chce mi się już. Narzucałem się sporo. Ale cóż. Jak to ci się nie chce? Poniedziałek jest przecież. Co, Balbina? Czemu ty z kaczkami nie chodzisz? Ponoć ty z kaczkami lubisz chodzić. Guzik tam za młode powie. Wziąłem kamerę tylko dla ręki, <clears throat> do ręki, dlatego że się ściemnia. Ściemnia się, moi drodzy, i dlatego wziąłem... Jeszcze nie koniec, nie, nie. To tylko jest obrys na razie, ale cały czas rzeźbię. Rzeźbię, moi drodzy. Nie chcę, żeby noc już e, była, żebyście coś jeszcze zobaczyli. A ja mam jeszcze do góry, muszę wskoczyć, tam belkę zrobić i tutaj górne par-, brrr, dolne partie też jeszcze wyrzeźbić. No i już będziemy narożnik mieli gotowy. Nie wiem, ile czasu mi to zajmie, nie wiem, która to jest godzina nawet. Nie patrzę na zegarek, nie chodzę na przerwy, piję tylko kawę, jeszcze nie wypiłem. No ale to nic, bateria już się skończyła. siedemnasta dwadzieścia siedem, moi drodzy. Nie jest późno, ale już się ciemno robi. Zaraz włożę sobie ten lampkę na, na głowę. Muszę do góry wskoczyć, bo tam przysnie szybciej. Zrobię sobie górę. I co jeszcze? A, przypomniało mi się to, jak tutaj kupiliśmy ten dom i ogólnie było pracy, wiecie, no wszędzie, wszędzie dookoła. Nie tylko w domu, nie tylko na zewnątrz. Jak nie tylko? No tylko w domu i na zewnątrz. <laughs> Tylko że tu rozpiździel był konkretny, nie? I co? Trzeba było się wszystkim tym zająć i miałem dylematy po prostu, czy środek robić samemu, czy po prostu przyszło mi do głowy, że zróbmy ten środek szybciej, bo jeszcze pieniądze były. Zróbmy ten środek szybciej, no żeby już mieszkać w jako takich warunkach, nie?
No i szukałem tutaj ekipy, żeby no, wyceniła, ile ta praca będzie kosztować. No i oczywiście jak przyszli i zaczęli mi tutaj wyliczać, to od razu wiecie, o, odechciało mi się <laughs> kogokolwiek zatrudniać, moi drodzy. I zrezygnowałem z tego. Oczywiście sam wszystko zrobiłem. Tylko rozśmieszyło mnie najbardziej to, że panowie jak przyszli i liczyli mi tam koszty, nie? Wszystkie, to takie e, takie łaty na przykład, o, łaty to wliczali do mojego kosztu. Łata miała iść w mój koszt. No i te, te domieszadła, te, te końcówki, które mieszają, też miały iść w mój koszt. Na mój koszt. Nie wiem, jak to w Polsce jest. Dajcie znać. No jeszcze już nawet się nie pytałem, co tam jeszcze na mój koszt pójdzie. Może wiertarki, wkrętarki i jeszcze coś tam, nie? Poziomice, drabiny może też. I sobie dałem spokój, nie? I co? I wiem, że jak pracowałem w Norwegii, to na koszt klienta, w koszt klienta to się wliczało tylko ee, wliczało się, co tam się wliczało? No pędzel i ten, wałki. E, to był koszt klienta, nie? Pędzel i wałki. No i te kuwety takie do malowania. To to normalnie się doliczało do, do rachunku klientowi. Ale nie pamiętam, żebym jakieś inne rzeczy, mieszadła, czy też te łaty, czy cokolwiek było dodawane na koszt klienta, jak miałeś firmę, nie? Swoją. I to takie to, taka ciekawostka. Także nie zdecydowałem się na remont. Pieniądze były bardzo duże. Już nie pamiętam ile. Wiem, że odechciało mi się i po prostu musiałem, czyli musiałem, no postanowiłem sam to robić, a, a tutaj musiało poczekać. Miałem też tutaj przez chwilę, przecież mówiłem wam, że dwóch takich sąsiadów, co tam na cztery godziny przychodzili dziennie i tu sprzątali te takie gruzy, nie gruzy. No to nie fachowcy, tylko mogli tutaj coś rozbierać, uprzątać, nie? Nic więcej tutaj zlecić im nie mogłem, ale i tak dużo mi pomogli w sumie, bo to ten pierwszy etap, a ja już mogłem się zajmować tam w środku remontem i się udało. No i teraz jadę na zewnątrz, ale tutaj to już idzie bardzo wolno, dlatego że się nie spinam, <laughs> no bo jeść nie woła. Także kochani, tak to wyszło dzisiaj, króciutko. Miałem więcej czasu, bo jak już idę do domu, mam więcej czasu, bo krótkie filmy mam do zmontowania. Bardzo krótkie.
No i cóż, zapraszam Was na jutro. Jutro będziemy jechać dalej. Ja już tutaj śpieszę się, śpieszę. No bo ciemnica. Także trzymajcie się tam zdrowo. Zapraszam na jutro. Pozdrawiam Was. Kolejnego dnia życzę. Pa.